Dzień dobry, witam w kolejnym dniu vloga. Możecie zauważyć, że mój głos powoli mnie opuszcza. Byłam dzisiaj właśnie rano u mojego lekarza, ale niestety mój lekarz jest rozchwytywany. Byłam tam już o 8:40, o moje pranie, <laughs> które się suszy. Może lepiej, żebym go nie prezentowała. Byłam u niego już wcześniej rano o 8:40 i miałam 15 osób przede mną. To znaczy, żebym musiała tam siedzieć do 11 i zrezygnowałam. Myślę, że jutro go mogę dostać tutaj w Clusane. Mam nadzieję. I zapytam go, czy to jakiś wirus, czy po prostu trzeba jakiś antybiotyk wziąć. Boli mnie gardło, <laughs> ale dzisiaj nie pracuję. Za to pracuję jutro, ale dzisiaj mam wolne i postanowiłam właśnie zrobić sobie taki beauty day. Przetestujemy razem kosmetyki The Ordinary, bo doszły do mnie kilka dni temu, już będzie z 2 tygodnie, ale nie miałam czasu, kiedy ich przetestować. Zrobię dzisiaj sobie ten peeling. Mam tam kilka kosmetyków, które chciałabym dzisiaj wypróbować. Zrobimy sobie włosy, bo wyglądam fatalnie. Zobaczymy jak z czasem, jak się będę czuła. Wczoraj zrobiłam sobie tą rękę i wyglądają pięknie moje paznokcie. Nie wiem, czy Wam się podobają, ale mi przestrasznie. Jeśli chcecie zobaczyć tutorial, to we vlogmasie wczorajszym. A dzisiaj może tą rękę, bo tutaj mam taki szary efekt sweterka z Maker. Może zrobimy tym razem na święta tak obydwie ręce w tym samym kolorze, dobrze by było. Oczywiście dom jest do posprzątania, bo zawsze kiedy dzieci wychodzą, to jest po prostu taki nieporządek, szok, ale nie szkodzi. Dzisiaj sobie zrobimy taki dzień i taka kąpiel relaksująca jest mi bardzo potrzebna. To co, zaczynamy. Ogarnę dom, a później się widzimy. Kochani, jestem po kąpieli i nie wiem, czy Wy też tak macie, że po kąpieli czujecie się lżejsze, młodsze, piękniejsze, bardziej wypoczęte. Wszystko naraz. Zrobiłam sobie taką długą, bardzo, bardzo ciepłą kąpiel, która mnie zrelaksowała i czuję się nawet odrobinę lepiej, ale twarz nie wygląda dobrze. Także dziś zrobimy sobie kurację kwasami i jest to kuracja The Ordinary AHA 30%, BHA 2%. Mamy tutaj produkt, który jest bardzo intensywny. Uważajcie na niego. Ja go zakupiłam, bo ja już miałam doświadczenie z kwasami, bardzo delikatnymi, ale moja skóra, mimo że jest delikatna, nigdy się nie podrażniła, nie miała żadnych nieprzyjemnych sytuacji. Przyznam się Wam szczerze, że już go raz przetestowałam.
poza kamerami i dzisiaj chciałabym Wam pokazać mniej więcej, jak go aplikować i jak on działa. Tutaj producent mówi, żeby trzymać go 10 minut, ja ostatnio trzymałam go zaledwie 5. Bałam się po prostu efektów, które mogą być po 10 minutach i to też Wam radzę, byście takie kosmetyki mocne, a nawet czasami i słabsze, używali tylko na jakiejś jednej partii twarzy, albo po prostu skrócić okres, który mówią, by trzymać na twarzy, by po prostu nie zrobić sobie krzywdy. Tutaj mamy takie działanie złuszczające, wygładzające. Twarz mam bardzo dobrze oczyszczoną, ale suchą. Ona nie jest w ogóle mokra. Tutaj mamy miks kwasów aha 30% i jest to miks kwasów kwas mlekowy, glikolowy, winowy i cytrynowy. Fajne stężenie, plus BHA 2%, jest to kwas salicylowy. Ten miks kwasów doprowadza do tego, że działamy na zewnętrznej partii skóry, ale i w jej głębszych warstwach. To co? Aplikacja jest troszeczkę trudna. Nie ukrywam, że trzeba się troszeczkę do niej przyzwyczaić, ponieważ ten kwas jest bardzo taki wodnisty. Mi to już teraz nie przeszkadza. I robimy to tak, że po prostu nakładamy, nie nakładamy w okolicach oczu, mi raccomando. O, i możemy już zacząć w taki sposób, albo nałożymy sobie jeszcze odrobinę tu i tu. I co ja robię? Masuję. Niektórzy mówią, że w miejscach, gdzie mamy najwięcej przebarwień, by po prostu bardziej intensywnie masować. O, widzicie, pierwszym razem, kiedy używałam tego kwasu, już odczuwałam lekkie pieczenie na tym etapie, a teraz widzę, nie czuję nic. Może to za chwilę się pojawi. No nie wyglądamy zbyt estetycznie, ale tu nie o to chodzi, żeby wyglądać estetycznie, tylko żeby było skutecznie. No to pieczenie teraz zaczyna się pojawiać. Uwaga na tą strefę, to jest strefa bardzo delikatna. Jeśli macie tą strefę taką bardzo, bardzo wrażliwą, to nie nakładajcie tam tego produktu. Ja tam walczę z takim nieprzyjemnym przebarwieniem, także nałożę go. I tutaj mam też takie przebarwienie na czole. Także masujemy bardziej intensywnie. Ten kwas, on ma działanie właśnie takie złuszczające, wygładzające, ale dużo osób mówi też, że on ma takie działanie troszkę spłycające zmarszczki. No, zobaczymy, czy ten efekt będzie taki wow. Widzimy się za 5 minut. Zapomniałam dodać, że fajnie nałożyć sobie jest też ten kwas na dekolt. Ja ostatnim razem to zrobiłam, tym razem sobie po prostu nie chce mi się. Dopiero co wykąpałam się i po prostu <laughs> nie mam ochoty później go zmywać. Ale Wy, jeśli macie taką potrzebę, jeśli Wasz dekolt też ma takie jakieś przebarwienia, zmarszczki, jest szary, nie jest fajnie rozświetlony, to bardzo polecam.
Peeling zmyłam i uwierzcie mi, że w dotyku moja skóra jest przecudowna. Mam takie uczucie, jakby ona była bardziej napięta, bardzo delikatna i mięciutka w dotyku. Teraz chcemy ją bardzo mocno nawilżyć. Po takich kwasach pamiętajcie, że bardzo, bardzo ważne jest to, by zadbać później o skórę. Najpierw jest to woda termalna Avène. O, czuję takie głębokie nawilżenie teraz i takie kojące ma to działanie. Ja ogólnie używam wielu wód termalnych. Mam chyba z każdej firmy, a może nie z każdej firmy, która jest <laughs> na świecie, ale mam i z La Roche-Posay, i z Avène, i z Caudalie. Naprawdę używam ich dość sporo. Nawet z Vichy mam i to jest jedyna rzecz, którą używam z Vichy, którą polecam. Jest fenomenalna. Ogólnie bardzo, bardzo lubię wody termalne i używam je o każdej porze roku, w wielu, wielu sytuacjach. Po wodzie termalnej sięgam po missha Time Revolution. To już jest kosmetyk, o którym Wam wiele razy mówiłam i on jest no niesamowity jest ten kosmetyk. Uwierzcie mi, że można go używać rano, wieczorem, w różnych sytuacjach i on w bardzo krótkim czasie, nie mam na myśli tutaj tygodnia, przy takim systematycznym stosowaniu ta esencja wspaniale nawilża naszą skórę, powoduje, że ma taki większy blask, jest lepiej nawilżona, no i pomaga, by późniejsze składniki lepiej się wchłaniały. Ja po tej esencji nakładam serum na twarz i jest to pierwsze serum. Tutaj mamy akurat atelokolagen perłowy. Ta skóra jest lekko podczerwieniona, jak możecie sami zauważyć, ona jest troszeczkę zarumieniona. Kiedy już wszystko mi się fajnie wchłonie, sięgam po nowość też u mnie i jest to Caffeine Solution 5% EGCG. Jest to organiczny związek chemiczny pochodzenia roślinnego. I tutaj mamy produkt, który stosujemy w okolicach oczu. Ja ogólnie nie mam problemów z obrzękami pod oczami, wielkimi tutaj niedoskonałościami, ale byłam bardzo ciekawa tego produktu, dlatego go zakupiłam.
Wielkimi
I nakładamy go tylko tutaj właśnie w okolicach oczu. To, co jest ważne, to to, by później zamknąć tą pielęgnację jeszcze kremem, bo możemy uzyskać odwrotny skutek. On ma tutaj nam zmniejszyć obrzęk pod oczami, ale też rozjaśnić tą strefę tutaj. I o to mi chodziło, o to rozjaśnienie. O, on już się zaczyna, na początku jest taki lepki, Ale bardzo szybko się wchłania. Mogłabym użyć teraz kolejnego serum, które mam, Buffet, ale on tutaj ma też peptydy i mówią, żeby tych kwasów AHA30 nie łączyć właśnie z peptydami i z żadnymi innymi kwasami, także go dzisiaj zrezygnuję z niego. Będę go używać osobno, jutro albo pojutrze, po prostu nie w ten sam dzień, kiedy stosowałam tą kurację z kwasami. Ja znalazłam taką bardzo fajną stronę cosibella.pl <laughs> Cosibella. I tam właśnie są różne takie tabelki, które możecie przeczytać, co z czym łączyć, a czego lepiej unikać przy stosowaniu niektórych kosmetyków z tej firmy. Dlatego dzisiaj sięgnę po ten Ascorbyl Tetraispamitate Solution 20% in witamina F. I to jest po prostu witamina C skoncentrowana. I tutaj producent pisze, by nakładać go na produktach na bazie wody, więc spryskujemy sobie jeszcze twarz wodą termalną. Te wcześniejsze serum, które użyłam, były właśnie na bazie wody i nakładamy sobie to serum. Ono jest bardzo, bardzo wodniste. O, już widzę, że ten rumień na twarzy mi się zmniejsza. On zapachu nie ma jakiegoś takiego przyjemnego, ale fajnie czuć go na skórze. Jest fajny efekt. Mamy tutaj działanie antyoksydacyjne, świetnie się sprawdzi też dla osób, które mają rozszerzone naczynka. No i tutaj walczymy też z przebarwieniami, bo ma takie działanie rozjaśniające. Na koniec zamkniemy sobie pielęgnację. Tutaj mamy poranny krem przeciwzmarszczkowy Uzdrowisko. Dostałam ten krem na konferencji w Warszawie. Przeanalizowałam dobrze skład i naprawdę jest świetny. Po drugie, zapach jest fenomenalny. Także nakładamy na górę kremik. Nic mi się tutaj nie roluje. Już mnie nic nie szczypie, nie mam żadnych podrażnień. Uwaga, kiedy stosujemy tak wysokie stężenie, w ogóle jakiekolwiek kwasy, to dziś, kiedy będę wychodzić na zewnątrz, mimo że nie ma słońca, używamy bardzo wysokiej ochrony. 50 plus plus, bardzo wysoka ochrona, bo jeśli nie, to mimo że walczymy z przebarwieniami, później nabędziemy się ich jeszcze bardziej. Dlatego polecam też takie kuracje robić wieczorem, by po prostu skóra miała czas się odprężyć, by później nie masakrować jej makijażem. Ja mam teraz bardzo dużo czasu, bo jest dopiero 12:30, także dzieci odbieram o 4:30, nie wychodzę z domu przez ten czas, dlatego nie będę męczyć mojej twarzy żadnym makijażem. Na koniec nałożę przed samym wyjściem taką wysoką ochronę, 50 Isdin, tą, którą Wam kiedyś pokazywałam. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że zakupiłam sobie tonik z kwasem glikolowym 7%, ale ten kwas używam tylko wieczorem i dziś go na przykład nie będę używać, bo jeśli zrobiłam sobie tą kurację, to kwasy z kwasami się za bardzo nie lubią, przynajmniej ja nie chcę ryzykować i użyję go jutro. I najczęściej używam go wieczorem właśnie, kiedy oczyszczę fajnie twarz, przed nałożeniem serum, przed nałożeniem kremu stosuję właśnie ten tonik. To, co jest bardzo ważne i błąd, który popełnia wiele osób, jest to, że nakłada taki tonik z kwasami i zaraz od razu nakłada serum czy cokolwiek. Pamiętajcie, że kwasy też muszą mieć czas, żeby zadziałać. Także nakładamy ten tonik i odczekamy kilka minut i później dopiero spryskujemy na przykład może mgiełką twarz, wodą termalną, czy właśnie taką esencją i później dopiero pielęgnacja. Musimy dać temu kwasowi czas, by właśnie on zadziałał. Mam tu jeszcze jeden kosmetyk, który zakupiłam. Jest to Lactic Acid 10% plus HA. To jest kolejny kwas, stężenie 10% z kwasem hialuronowym i czytałam troszeczkę o nim, on jest słabszy od tego AHA 30, bezpieczniejszy i czytałam, że można go sobie nałożyć na noc i pójść spać i tak myślę, że zrobię. Za kilka dni, kiedy już troszeczkę moja skóra się ukoi, za 3-4 dni spróbuję sobie właśnie tego, by zobaczyć, jakie ma działanie. Mam nadzieję, że takie entrée, jeśli chodzi o kosmetyki The Ordinary, Wam się podobało i się Wam przyda. Wiem, że dużo z Was pisałyście mi takie wiadomości prywatne czy komentarze, poluje na te kosmetyki, ale nie wie, jak się do nich zabrać. Proponuję Wam zacząć od toniku. Jest to bezpieczny produkt, mało kosztuje za jakość i wielkość, jaką ma, bo to jest 240 ml i chyba zapłaciłam za niego 9 euro. To naprawdę niedużo. Są kosmetyki, które są dużo słabsze i 3 razy droższe, także polecam. I możecie zacząć od tego, możecie zacząć od serum, a może jeśli chodzi o kwasy, to ten słabszy kwas mlekowy. No naprawdę nie chcę tutaj żadnych skarg pod spodem, pod filmem, że ktoś z Was zrobił tak jak ja i miał jakieś skutki uboczne. Nie każda skóra jest taka sama, trzeba wiedzieć, ją poznać, ją pielęgnować. To, co mi dobrze działa, niekoniecznie będzie dobrze działało na Waszej skórze, także musicie być bardzo ostrożne, by po prostu sobie nie zaszkodzić. To tyle, kochane. Ja lecę nakręcić sobie włosy na wałki. Że to tyle w dzisiejszym vlogmasie. Widzimy się w kolejnym. Będę starała się właśnie to tak urozmaicić, że czasem Was gdzieś zabiorę, czasem będzie to pielęgnacja, czasem będą to paznokietki, tak jak było w ostatnim filmie. No i nic, zapraszam na kolejne filmiki. Cześć Wam, kochani!